Hello again. We are in San Sebastian. Beczka trochę, bo jesteśmy tutaj drugi dzień. No, drugi dzień, a już spotkaliśmy naszych ziomeczków. Człowiek, który nas wysadził, znaczy wziął nas w Irun. Teraz i wziął nas do San Sebastian. Teraz go spotkaliśmy, jak jadł kolację ze swoją córką, z którą też jechaliśmy wtedy. No i tak trochę śmiesznie, bo jesteśmy tutaj, jak mówię, drugi dzień, a już mamy własnych znajomych. Teraz chodzimy nadal po mieście w poszukiwaniu typowo hiszpańskiej potrawy, która się nazywa tapas. Ale jeszcze idziemy trochę zwiedzić miasto i zobaczymy, jak to będzie. Wieczorem jakieś wino pewnie wypijemy. Wstajemy rano i uciekamy do naszych znajomych, mojej nauczycielki, która mnie uczyła w przedszkolu. Yo.